Dzień dobry, ja nazywam się Hauson Mikołaj, pracuję w firmie Renishaw jako inżynier aplikacyjny. Chciałbym zaprezentować Państwu sondę NC4+ Blue, nasz flagowy produkt. Jest to pierwsza w branży sonda z niebieskim światłem. Powtarzalność tej sondy wynosi około pół mikrometra 2 sigma. Sonda ta pozwala na pomiar długości, średnicy narzędzia, bardzo szybkiej kontroli złamania narzędzia oraz pomiaru narzędzi o złożonej geometrii. Zapraszamy do kontaktu i współpracy.